Narodziny, pierwsze kroki, śmiech i łzy. Te chwile dostarczają tyle emocji. Puls dwa. Mamy już rok.
Yes!
Pełen zabawy,
Co jest grane, doktorku?
głębokich wzruszeń,
Gdzieś na świecie czeka osoba, która też was pokocha.
ekscytujących wrażeń.
Coś niesamowitego.
Aż mi serce rośnie.
Czyta w myślach. Co za wariat.
Jesteśmy najszybciej rozwijającą się telewizją w Polsce. Ze znakomitym udziałem w rynku na poziomie czterech i trzydziestu siedmiu setnych procent zajmujemy ósme miejsce wśród widzów naziemnej telewizji cyfrowej. Przez ostatni rok oglądało nas siedemnaście milionów czterysta pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset trzydzieści sześć osób. A to dopiero początek.
To będzie wielki sukces!
Mamy rok. Puls dwa. Emocje, których szukasz.